Leży Agama brodata. No i ona nic nie robi przez cały dzień. No. Świerszcze sobie podje, ale tak w ogóle to nic nie robi. Zje sobie troszeczkę, podje sobie płatki, lecz nic nie narobi, bo jest grzeczną agamą brodatą, po prostu nic nie robi. Niczym w książce o Jerzym. Podobnie jak w książce o Jerzym tam było. Jak taka świnka po prostu sobie leżała i siedziała. To tak samo jest tu. To tak samo Agama tutaj sobie leży. A tak na marginesie to polecam wam książkę o Jerzym. I zobaczcie, Agama brodata siedzi tutaj sobie, rozciągnięta niczym król. Myśli, że nic nie musi robić. Otóż nie, jest w błędzie dużym. Otóż tak, w błędzie dużym jest ogromny. Ona musi przecież coś robić, przecież nie może nic nie robić. Jak ona może nic nie robić? Naprawdę, naprawdę? Ale to jest dziwne. Tyle pytań zadają ludzie. Nikt nie odpowie, by zrozumieć zagadkę Agamy Brodatej. Agama Brodata ta jest tylko jedną z dwóch. Ale pamiętajcie, że trudno jest je rozróżniać. To jest chyba Asoka, a tamta jest Livia. Obie nic nie robią, jeden na góry, drugi na dole. No. Ale wszystko mają dobrze, mają jedzenie, mają picie, to po co robić? Po co? Po co cokolwiek robić, jak mają takie rzeczy? Ale właściwie to mi by się nudziło. Ale nuda właściwie chyba dla ich mózgu jest chyba trochę pożyteczna, patrząc, jak długo się dziennie nudzą. Nudzą się przez ogromną ilość dnia. Nudzą się przez prawie cały dzień, oprócz jedzenia, picia i małych przypadków, gdzie ich wyciągam. O, to są takie przykłady. Siedzieć po prostu sobie i nic takiego nie robić.